Powiem wam, że kiedy jesteście normalnie takim zadymiarzem, platyniarzem, co tylko gra na tej super świetnej randze, co naprawdę jest wymagająca i ciężko wam wbić diamenta, to kiedy to zrobicie, to jest fajnie, no. Tyle do powiedzenia miałem. Nie no, witam was serdecznie, ja jestem Gorgol i dziś zagramy sobie na randze diament, na pojedynku solo, tak, tak, nie przesłyszeliście się. Zdobyłem pierwszy raz w swoim życiu rangę diament i jest ranga diament 1, dywizja pierwsza, więc jak dzisiaj nie spadnę, to będzie fajnie. Ten odcinek będzie polegał na tym, że będę się flexował tym, że mam tą rangę. W sumie i tak nie jest niczym wybitnym. <laughs> No ale co, jak film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. I tyle, zagramy dziś sobie fajnych meczów, trochę pobeczkujemy i będzie fajnie. Na tą specjalną okazję odpicowałem sobie brykę. Mam piękny samochód oktainowy, który pokazuje, że wbiłem diamenta, bo jest w takim kolorze. Dobra, wiem, że to bardziej kolor platyny, no ale no to tak wygląda ładnie, okej? W ogóle mam jeszcze czapkę pirata, więc ar. No ale żeby piratowi nie było smutno, to ma babeczkę jeszcze, żebym miał co jeść. <laughs> Dobra, koniec tego wstępu, lecimy. Czas rozpocząć naszą batalię. Mamy tu niejakiego Liora i będzie fajnie. Nawet zrymowałem. Przyjmijmy sobie piłeczkę jak profesjonalny gracz Rocket League. Teraz patrzcie to. Ale to podbiłem. No i co ty zrobisz? Bęk! No. Platyniarz zadymiarz wie, jak się rozwala przeciwników. Dobra, spokojnie, to był wypadek przy pracy. Teraz patrzcie patrzcie, jak poleciałem. Wstęp chciałem powiedzieć, po prostu chodzi mi o kick-offa. O, że ładnie kick-offa walnąłem. Go tu nie ma, on się nasz przestraszył ewidentnie. Dopiero początek meczu. Nie ma co się przejmować tym, bo teraz właśnie trafiam bram. Nie wiem, w czymś to pomogło no, tutaj będzie pan pokazał swoje świetne triki, ale to było bardzo beznadziejne. Ja to wykończę. I co? 1-1. Au. Tańczcie kibice. Dobra, mam to. Poinformuję go, że jadę do tej piłki. To da radę fajnie strzelić. Wow. To było takie proste. <laughs> On mógł to mi dawno zabrać tą piłkę, jakby szybciej podjechał. Ale co, ja nie narzekam. 2-1. Wygrywam. <laughs> Kurde, jest dobrze. Teraz patrzcie to, widzowie. To się wytnie. Ale nic straconego, bo on to zwali. Ewidentnie słaby gracz Rocket League.
Dobra, nara.
Rozwalnąć dobrego kick-offa i... O cię panie! Dobra, udało się. Kurde, on to tak ładnie zgarnął. Ale jeszcze lepiej to zgarnę. Bęk! Nice! Ładnie. Tylko on nie wiem, co on zrobił, czemu on tam sobie po boku stał, ale... Nie narzekam. Cofaj, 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 cofaj. O.
Widzowie, to było ładne. Nice. Ale kick-offik ładny wleciał. Nie no, nie, dobra, jednak ja zasłużenie to ja tę rangę mam, powiem wam. Gość w ogóle stał tam. Dalej stoi. Nie, nie wiem, czy on troluje, czy co, ale on... O co chodzi? Przecież on wygrywał ze mną. Dobra, zaczynamy. Ol, jak leci chłop. No tak, tak. Ostro od razu zaczyna z początku bardzo mocno. Nie, nie, to było słabe. To było zbyt słabe pokonać tego jakże świetnego przeciwnika. Dobra, nice.
Nie!
Oj, oj, nie wziąć boosta, ale mi cię szkoda, przyjaciel. Nie no, nie szkoda. Nie no. Co ty chcesz w ogóle tutaj człowieku wykminić? Zawsze można zrobić tak. Albo nie można. Ale można się cofnąć. I to wybronić.
Otóż nie.
Na razie to ja jestem częściej w obronie. Ale nie straciłem jeszcze bramki, więc tyle dobrze. I nie mam w ogóle boosta, bo gość mi zabiera przez całe życie. Oj, G, to jest gol. Zasłużenie, bo atakował. Okej, jest szansa. Nice! Dobra, 1-1, lecimy. Weź sobie boosta, co? <laughs> Dobrze. Jak mi tą piłkę zabrał, zamiast się tak zastanawiać, to... No powinien to obronić. No co... Nie wiem, co on odwalił, no ale nice. Gdybym to trafił, to będzie świetnie. No i jest świetnie, jest świetnie. Powiem wam, że dobrze mi idzie na tych jedynkach. Ja nie wiem, co się dzieje, ale się cieszę. Aj, jakbym to lepiej... <laughs> Ale to było piękne. Dobra, na szczęście. Dawaj tego boosta. Nice, super. Zakasacjowany. Łatwo. No i co? No i co?
Okej, to nie było takie pff, bo prawie to strzelił.
Ale... No co? Nie, to gość ma cheaty ewidentnie, sam tepa mnie w ogóle. Dawaj, aeriala walisz. Ale to będzie dobre. O kurcze. No, no, no. Postarałeś się. <laughs> Kolejna gra ugrana. Jest dobrze. To co, jeszcze jedną, nie? Bo idzie super, naprawdę. <laughs> Nie, dobra, to czempiona wbijamy, co? Kolejny oponent.
Mam nadzieję, że uda się ugrać. No i tyle w temacie, lecimy. Daj tego boosta. No i nie dał niestety. O ty. Sadgę. 1-0. Ale spokojnie, nie poddaję się. Dobra, zwaliłem to. No dobra, 1-1. No, GG. Plecy, ale dwie gry wygrałem, więc nie jest tak źle. No i co, tyle dobrze. Ja dziękuję bardzo za to, że obejrzeliście ten odcinek. Co, nie było tak źle, myślałem, że przegram teraz dużo gier w tym odcinku, a dwie wygrałem, jedną przegrałem, ale to i tak nie jest zły wynik według mnie. No i tyle miałem wam do powiedzenia. Zobaczcie też inne filmy na tym kanale, myślę, że są bardzo spoko. O ile nie widzieliście na przykład ostatniego odcinka z Rocket League'a, co uczę brata grać w Rocket League, był naprawdę fajny, Neft, tak, Neft tam był, więc zapraszam. No i co, zostawcie mi suba i łapkę. Tyle, siema. <laughs>